Witam kochani, nazywam się Łukasz Popiołek i chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy można się nie bać w sytuacji realnego zagrożenia. Wiem, że teraz panuje epidemia koronawirusa, ale też jeszcze większa epidemia, epidemia strachu. I chciałem się podzielić kilkoma myślami, ponieważ one zmieniły moje życie i myślę, że na 100% pomogą też Wam. Chciałem się podzielić Ewangelią, którą sam żyję od jakichś 10 lat, która wyzwoliła mnie z lęków różnego rodzaju. Przechodząc może do konkretów. Jeśli chodzi o samo odczuwanie stresu, czy też strachu, lęku, to są odczucia, to są naturalne odczucia naszej duszy w sytuacjach, w których człowiek czuje zagrożenie, w których człowiek czuje realne zagrożenie lub to zagrożenie jest w głowie człowieka. Człowiek myśli, że jest zagrożony i dlatego odczucie stresu, odczucie lęku w takiej osobie się pojawia. Więc jeżeli mamy do czynienia z realnym zagrożeniem, pytanie, czy jesteśmy w stanie rzeczywiście być od tego wolni. No bo jeśli jest zagrożenie, no to w naturalny sposób człowiek będzie odczuwał stres, czy też będzie odczuwał lęk. A więc można się nie bać, ale pod warunkiem, że mamy jakieś rozwiązanie, które pomoże nam uniknąć danego problemu. Mógłbym to porównać do osoby, która nie umie pływać i człowiek taki, który kompletnie nie umie pływać, może czuć się zupełnie bezpiecznie na środku morza. Może się czuć zupełnie bezpiecznie pod jednym warunkiem. Pod takim warunkiem, że będzie siedział w łódce. I ta łódka będzie dla niego oparciem, będzie dla niego czymś, co będzie mu dawało poczucie bezpieczeństwa. A więc dla takiego człowieka zagrożenie jest realne, ponieważ dookoła jest woda, w której jeśli by się dostał do niej, to poszedłby jak kamień na dno, ale przez to, że siedzi w środku łodzi, taka osoba będzie się czuła bezpiecznie, czyli musi być coś, co będzie tobie dawało poczucie bezpieczeństwa. No i właśnie, i teraz co może być takiego w sytuacji, w której panuje wirus, w sytuacji, w której tak naprawdę są inne, groźniejsze choroby, bo sam problem z koronawirusem tak naprawdę to nie jest jakieś takie, może powiem tak, są inne zagrożenia o wiele znacznie bardziej niebezpieczne niż to, co teraz niż koronawirus, który teraz szaleje. Żeby pokazać pewien obraz i pewną sytuację, która pomoże nam zobaczyć to, co może nam dać poczucie bezpieczeństwa, przeczytam Ewangelię Marka. To będzie czwarty rozdział. Tak, czwarty rozdział, 40. werset. To jest sytuacja, w której Jezus razem ze swoimi uczniami znalazł się w łodzi i akurat tam było tak, że rozpętał się gwałtowny wicher i fale uderzyły w łódź. Więc oni tak naprawdę bali się o swoje życie. Natomiast Jezus w ogóle spał. Uczniowie podeszli do niego i 30 werset mówi tak. A on spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Obudzili go więc i mówili do niego: Nauczycielu, nie obchodzi cię, że giniemy? Wówczas wstał, zgromił wiatr i powiedział do morza: milcz i uspokój się. I ustał wiatr i nastała wielka cisza. I ten 40 werset, który chciałem powiedzieć, mówi tak. Wtedy powiedział do nich: czemu się tak boicie? Jak to jest, że nie macie wiary? Jezus tutaj powiedział bardzo genialną rzecz, bardzo mocną rzecz, bardzo konfrontującą dla wielu ludzi. Tak naprawdę powinna to być rzecz, którą każdy człowiek powinien się skonfrontować. Jak to jest, że się boicie, ludzie małej wiary? Uzależnił odczuwanie lęku od poziomu wiary człowieka. Tak? On powiedział, dlaczego się boicie i dlaczego nie macie wiary? Czyli jeżeli by mieli wiarę, to by się nie bali. Prawda? Problem uczniów był taki, że pomimo tego, że widzieli wiele znaków i cudów, które uczynił Jezus, nie ufali Mu. I to jest sytuacja wielu, wielu ludzi w czasach współczesnych. To są ludzie, którzy twierdzą, że wierzą w Boga. To są ludzie, którzy chodzą regularnie do kościoła, ale tak naprawdę większość ludzi nie ufa tak naprawdę Bogu. Czym innym jest wierzyć w Boga, ponieważ w takim potocznym rozumieniu wierzyć w Boga oznacza to, że człowiek uznaje, że Bóg istnieje. Natomiast prawdziwa wiara, która jest opisana w Biblii, to jest tak naprawdę lepszym sformułowaniem będzie nie czy wierzę w Boga, tylko czy wierzę Bogu. I teraz pytanie, które chciałbym, żebyś ty sobie zadał. Czy wierzysz Bogu? Uczniowie nie za bardzo mu wierzyli, więc byli spanikowani o swoje życie. Jezus wstał, zgromił wiatr, nastała cisza i powiedział do nich: gdybyście wierzyli we mnie, gdybyście mieli wiarę, nie balibyście się tej burzy. Wiedzielibyście, że nic wam nie grozi, ponieważ ja jestem z wami.
I teraz pytanie do ciebie, czy się boisz? Czy boisz się koronawirusa? Czy boisz się śmierci? Czy boisz się raka? Czy boisz się jakiejś innej choroby? Czy boisz się, że stracisz pracę? Jakakolwiek forma lęku jest dowodem na to, że nie ufasz Bogu. Po prostu. Człowiek, który realnie ufa Bogu, nie boi się niczego. Człowiek, który na 100% ufałby Bogu, nie bałby się niczego. A więc pytanie, jeżeli uważasz, że wierzysz w Boga, to czemu odczuwasz lęk? Chcę ci coś powiedzieć. Ja też odczuwałem mnóstwo lęku w swoim życiu. Do tej pory są jeszcze pewne sfery mojego życia, w których prawdopodobnie odczuwałbym lęk, ale zmieniło się to drastycznie wtedy, kiedy podjąłem decyzję realnie zaufania Bogu. Ufanie Bogu, wierzenie Bogu nie polega to na spełnianiu pewnych religijnych obowiązków. Wiara w Boga, ufanie Bogu nie polega na tym, żeby być pobożnym człowiekiem. Wiara jest inaczej zaufaniem. Tak naprawdę w każdym miejscu, w którym w Biblii mamy napisane słowo wiara, możemy sobie podłożyć słowo zaufanie i ono będzie łatwiejsze dla nas do zdefiniowania. Ja jakieś 10 lat temu podjąłem decyzję i powiedziałem do Jezusa, że Jezu, ja chcę Ciebie poznać i chcę Tobie ufać, chcę Tobie wierzyć. Jeżeli Ty powiedziałeś coś, to ja decyduję się ufać Tobie i decyduję się opierać swoje decyzje, swoje myślenie na słowie, które Ty powiedziałeś, na obietnicach, które powiedziałeś, na pewnych wytycznych, które Ty powiedziałeś do życia każdego człowieka. Poprzez Biblię, ale także poprzez osobiste objawienie, które Bóg daje mi na przykład wtedy, kiedy się modlę. I ta wiara sprawiła, ta decyzja o tym, że chcę poznawać Boga, że chcę podporządkować Mu całe moje życie, ta decyzja sprawiła, że ja od tamtej pory zacząłem realnie poznawać Boga. Zacząłem poznawać Boga jako osobę. On zaczął zmieniać mnie od środka, zaczął zmieniać moje serce. I zauważyłem przez 10 lat mojego chrześcijaństwa, że im bardziej znam Boga, im więcej jestem skupiony na Nim, im więcej czasu spędzam na modlitwie, na studiowaniu słowa, tym bardziej ufam Mu i tym mniej się boję. Ponieważ w moim życiu coraz bardziej staje się realna osoba, która jest wszechmogąca, która kocha mnie, Chrystus, który oddał życie za każdego z nas, za każdy twój i mój grzech, za każdą twoją i moją chorobę.
Ten to Chrystus, który umarł i zmartwychwstał i potwierdził swoją ogromną miłość do ciebie i do mnie, ten to Chrystus staje się coraz bardziej realny w moim życiu. Dlatego ja teraz nie muszę się bać, nie muszę się bać jakiegoś wirusa, nie muszę się bać raka i tak dalej. I prawda jest taka, że w moim sercu nie boję się, ponieważ wiem, że żyje w moim życiu, że jest w moim życiu ktoś, kto jest dla mnie gwarantem absolutnego bezpieczeństwa. Nie muszę się bać, ponieważ mam, tak jakbym był w tym porównaniu, gdybym był na środku oceanu, na środku morza i nie umiałbym pływać, to Chrystus jest dla mnie tą łodzią. Nie muszę się bać morza dookoła, ponieważ mam łódź. Dlatego nie muszę się bać rzeczy, które potencjalnie mogą być zagrożeniem w moim życiu, ponieważ jest w moim życiu osoba, która jest odpowiedzią, która jest ratunkiem na każdy problem w moim życiu, który może przyjść. Dlatego nawet nie rozważam tego, że mógłbym zachorować, że mógłbym się zarazić koronawirusem, ale nawet gdyby się tak stało, to ja wiem, że mogę być uzdrowiony. Wiem, że mogę być w ponadnaturalny sposób uzdrowiony, ponieważ to jest jedna z obietnic Chrystusa. Zanim prawdziwie uwierzyłem w Chrystusa, musiałem chodzić do lekarza. Kiedy miałem jakieś problemy zdrowotne, chodziłem do lekarza, brałem leki i w taki normalny, tradycyjny sposób dochodziłem do siebie. Po tym, jak poznałem prawdę na temat Chrystusa, na temat tego, że On na krzyżu umarł za moje grzechy, ale także za wszystkie moje choroby, postanowiłem ufać Chrystusowi. Postanowiłem ufać Mu i w chwilach, w których zauważałem w sobie jakieś symptomy choroby, decydowałem, że nie pójdę do lekarza, decydowałem, że nie będę brał żadnych leków, po prostu się zacząłem modlić. Po prostu się modliłem i mówiłem: Jezus, Ty umarłeś za mnie, cierpiałeś za to, żebym był wolny od tej choroby, która próbuje się rozwinąć w moim ciele, dlatego dziękuję Ci, że przez Twoje rany, przez Twoje sińce, przez Twoją śmierć na krzyżu ta choroba teraz ode mnie odchodzi. I tak, w taki sposób żyję, w taki sposób też uczę innych ludzi, aby wierzyli i widzę, jak niesamowite rezultaty to przynosi w życiu moim i w życiu wielu innych ludzi. Dlatego jeżeli nie chcesz się bać, jeżeli chcesz zaufać Chrystusowi, to podejmij tę decyzję, powiedz do Niego, że Go nie znasz jeszcze, ale że chcesz Go poznać. Powiedz do Chrystusa, że nie chcesz się bać. Powiedz do Niego, że chcesz, aby On przyszedł do twojego życia i chcesz żyć w taki sposób, w jaki On chce. Mnóstwo ludzi traktuje swoją wiarę tak, że sobie wybiera to, co im pasuje, a te inne rzeczy, które im nie pasują w wierze, odrzucają.
To jest zła postawa, która jest bardzo destrukcyjna. A więc podejmij decyzję, ponieważ prawdziwe nawrócenie to jest podjęcie decyzji, że Jezus będzie najważniejszą osobą w twoim życiu. Jezus na przykład powiedział coś takiego, że nikt nie może dwóm panom służyć, bo jednego będzie kochał, a drugiego będzie nienawidził. Dlatego jeżeli jest w twoim życiu coś ważniejszego niż Chrystus, niż Jezus, jeżeli ktokolwiek albo cokolwiek jest ważniejsze, to tak naprawdę Jezusa w ogóle nie ma w twoim życiu. I to może być odpowiedź na to, dlaczego ludzie, mimo to, że twierdzą, że wierzą, tak naprawdę odnoszą porażki w swoim życiu i ten Bóg jest nieobecny w życiu kogoś takiego. Ponieważ albo Jezus jest na pierwszym miejscu, jest naprawdę realny, albo nie ma go w ogóle. To jest zero-jedynkowe. Nie można mieć trochę Boga w swoim życiu. Sam Bóg powiedział jeszcze w Starym Testamencie, że jest Bogiem zazdrosnym i z nikim nie ma zamiaru konkurować. Albo Jezus będzie na pierwszym miejscu w twoim życiu, albo go nie będzie w ogóle. A więc podejmij decyzję i powiedz do Niego, że chcesz Go poznać, że chcesz całkowicie podporządkować się Jego życiu, że chcesz się zmienić i że chcesz się stać taki jak On, ponieważ to jest Jego pragnieniem, abyś żył razem z Nim, odwrócił się od swoich grzechów i żył i stał się takim człowiekiem, jakim był Chrystus, kiedy chodził 2000 lat temu po ziemi, żebyś był święty jak On, żebyś czynił dzieła takie jak On, żebyś kochał tak jak On, żebyś myślał tak jak On, żebyś pragnął tak jak On, żebyś się stał całym swoim jestestwem, abyś się stał taki jak Chrystus. I Chrystus się nie bał. Chrystus podchodził do trędowatych, mimo że mógł się zarazić. On sam się nie zarażał, ale On uzdrawiał tych ludzi. Chrystus wskrzeszał z martwych. Chrystus uzdrawiał każdego człowieka, który był chory. Każdy, który przyszedł do Chrystusa, został uzdrowiony. Jeżeli potrzebujesz uzdrowienia z jakiejkolwiek choroby, zgłoś się do mnie, chętnie pomodlę się o ciebie. Jeśli będzie taka możliwość, to przyjadę do ciebie. Jeżeli nie, to mogę przez telefon też się modlić, ponieważ miałem już wiele takich sytuacji, w których modliłem się o kogoś przez telefon, nawet z jakichś poważnych dolegliwości i ktoś podczas modlitwy telefonicznej został uzdrowiony. Więc jeżeli tylko masz takie pragnienie, jeżeli jesteś chory na jakąkolwiek chorobę, wiedz, że możesz być uzdrowiony. Ja się mogę o ciebie pomodlić, ale jeśli ty się nawrócisz do Boga, co jest absolutnie najważniejszą sprawą w twoim życiu, abyś się pojednał z Nim, abyś miał gwarancję życia wiecznego. Jeżeli realnie oddasz Mu swoje życie, to wiedz, że możesz uwierzyć w uzdrowienie każdej choroby, która dotyka twoje ciało, albo każdej choroby, która dotyka twoją psychikę. Więc nie zwlekaj, podejmij tą decyzję, powiedz jeszcze dzisiaj: do Chrystusa. Tam, gdzie jesteś, jeśli ze szczerym sercem zwrócisz się do Niego, On na pewno ciebie usłyszy i na pewno odpowie na twoją modlitwę. Jeśli chcesz czegoś więcej się dowiedzieć, to zapraszam cię do kontaktu ze mną. Znajdziesz namiary na YouTubie albo na Facebooku. Jeżeli chcesz czegoś więcej się dowiedzieć na temat Ewangelii, na temat tego, co Biblia mówi na temat zbawienia, na temat Chrystusa, na temat wiary, to zachęcam cię do przesłuchania sobie innych moich nauczań, które znajdziesz na kanale na YouTubie pod nazwą Łukasz Popiołek albo na Facebooku. Też możesz sobie znaleźć mnie na profilu Łukasz Popiołek lub Kościół Bożego Królestwa. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że podejmiesz tą decyzję. Cześć.